A czy to jest tak, że ten lęk, który towarzyszy ci w twoim życiu, bierze się z tego, że tak naprawdę nie miałaś dzieciństwa?
No może tak być. Dlatego w dorosłym życiu staram się to dzieciństwo mieć. Na dużo sobie pozwalam. Chociaż i tak ktoś by powiedział, Paulina, ty żyjesz jak zakonnica, umówmy się. Ale nie. Myślę, że potrafię się rozpieścić. Pod koniec tamtego roku zrobiłam sobie listę postanowień.
Hmm.
I zrealizowałam te wszystkie postanowienia, w tym na przykład to, że chcę zobaczyć na żywo mecz naszych siatkarzy, reprezentacji naszych siatkarzy. I dawniej pomyślałam sobie, Paulina, naprawdę są poważne rzeczy do zrobienia. Ty nie jesteś już dzieckiem, żeby jeździć na jakieś mecze. Weź zajmij się robotą i nie udawaj, że masz na to przestrzeń. A teraz sobie pomyślałam, Paulina, ty po prostu jedziesz. Powiedziałam całej rodzinie, że muszę kupić bilety, więc wszyscy w dniu, kiedy sprzedaż ruszyła przed komputerami, dzięki nim kupiłam bilet i pojechałam. I czułam taką frajdę jak dziecko.